Serdecznie witam Państwa. Piotr Kondrasiuk, Agencja Rynku Rolnego. Przypadł mi zaszczyt opowiedzenia kilka słów o kampanii, która spowodowała to, że tutaj się spotkaliśmy, ale ja może zacznę mniej od samej kampanii, a bardziej od produktów i producentów, bo tak naprawdę nie istotą naszych działań jest robienie kampanii dla samych kampanii, tylko istotą dla nas jest to, aby pewne produkty i producenci je wytwarzający odnieśli realne korzyści z naszych działań. To coś, co jest przyczynkiem naszego spotkania, to są oczywiście produkty regionalne i tradycyjne wytwarzane w ramach Europejskiego Systemu Oznaczeń Produktów Regionalnych i Tradycyjnych, czyli taka najlepsze z najlepszych produkty wyróżnione znakami rozpoznawanymi w całej Unii Europejskiej. No właśnie, rozpoznawanymi w całej Unii Europejskiej i to jest pierwszy powód, dla którego wspólnie tutaj siedzącym obok mnie dyrektorem Darkiem rozpoczęliśmy dyskusję, a co się dzieje w Polsce. W Polsce mamy sytuację taką już od kilkunastu lat, że konsumenci zaczynają szukać czegoś interesującego, czegoś regionalnego, czegoś innego niż żywność, można powiedzieć, taka konwencjonalna, klasyczna. Zaczynają sobie przypominać smaki, które mogli spróbować u swojej babci, czy te, które jeszcze są odtwarzane w rodzinie. Ale to jest jakby takie poszukiwanie, tak? Natomiast z drugiej strony niektórzy producenci, oczywiście nie ci obecni tutaj, ale niektórzy producenci żywności konwencjonalnej próbują przekonać nas nazwami produktów, że ten ich produkt to jest szynka tradycyjna, czy polędwica hetmańska, czy mój ulubiony przykład chleb staropolski, którego w składzie na przykład znajduje się soja. Nie jestem pewien, czy w czasach staropolskich w Polsce soja była uprawiana. Wydaje mi się, że nie, przynajmniej z tego co pamiętam. Pamiętam ze źródeł historycznych. Więc okazuje się, że konsumenci szukają czegoś unikalnego. Producenci w oparciu na tą potrzebę zaczynają oferować produkty, które mają sugerować, że one spełniają te oczekiwania, podczas gdy nie do końca jest to prawda. Natomiast w krajach Unii Europejskiej już od wielu lat działa system, który pozwala konsumentom stwierdzić, tak, to jest produkt, który faktycznie, jeżeli jest mowa o nawet kilkusetletniej tradycji produkcji, to to jest potwierdzone stosownymi certyfikatami, jest to kontrolowane i konsument ma pewność, że ten produkt faktycznie ma za sobą tą dodatkową wartość historyczną, jakościową i tak dalej.
To jest właśnie Europejski System Oznaczeń Produktów Regionalnych i Tradycyjnych. W Polsce, jak mam nadzieję część z Państwa pamięta, już kilka lat temu, to znaczy tuż po wejściu do Unii Europejskiej, rozpoczęło się wdrażanie tego systemu.
Czy można głośniej? Nic nie słychać, bo mikrofon nie działa.
Czy ja myślę? Słychać mnie? O, teraz mnie słychać, cudownie. Już kilka lat temu rozpoczęło się wdrażanie tego systemu. I teraz jak mamy się w skali całej w stosunku do Unii Europejskiej? W Unii Europejskiej system DARPO działa już od lat, czyli prawie dwudziestu kilku. Rozpoznawalność znaków, tych, które wszędzie tutaj Państwo możecie dostrzec, jest na poziomie około 20%, czyli 20% konsumentów rozpoznaje znaki dotyczące europejskiego systemu produktów oznaczeń regionalnych i tradycyjnych i kojarzy je z tymi produktami, tak? Czyli wie, że jeżeli zobaczy na półce ten znak, to za tym stoi pewna wartość dodatkowa, za którą warto dopłacić. Teraz, jak to wygląda w Polsce? W Polsce to wygląda tak, że obecnie, znaczy to są dane z zeszłego roku, ten rok niedawno się zaczął, więc dane z zeszłego roku pokazują, że rozpoznawalność znaków chronionej nazwy pochodzenia, gwarantowanej tradycyjnej specjalności czy chronionego oznaczenia geograficznego jest na poziomie 6-8%, tak? Czyli 6 do 8% konsumentów rozpoznaje te znaki, a tym samym kojarząc nazwę kołocz śląski, miód staropolski, jabłko łąckie, też wiąże to z tym, że te produkty z oznaczeniem są produktami wyższej jakości. No, jak sami możecie sobie odpowiedzieć na to pytanie, nie jest to aż tak dobrze, jakbyśmy wszyscy chcieli. Na pewno chcielibyśmy osiągnąć ten poziom, który mają kraje starej 15, bo to głównie o nich mówimy. I co ku temu robimy? Tak jak wspomniałem, kilka lat temu rozpoczęliśmy pierwszy krok. Pierwszy krok, czyli komunikację z producentami głównie o tym, że jest taki system, w którym warto oznaczać te produkty. Efekt tamtej kampanii można streścić w zasadzie w jednym zdaniu. Na jej starcie do Komisji Europejskiej złożony był tylko jeden polski produkt aplikujący o oznaczenie unijne. Na koniec kampanii było już ich kilkadziesiąt aplikujących i kilkadziesiąt, które już oznaczenie posiadało, pomimo całej długości trwania procedury. Więc przyszedł czas na krok drugi.
Aby konsumenci w Polsce zaczęli rozpoznawać te produkty i faktycznie ich szukać. Chcieliśmy wykorzystać modę, która istnieje na produkty regionalne, aby konsumenci faktycznie mogli, rozpoznając znak, wybrać te, które są najlepsze i te, które są lokalne. W wyniku tego powstała kampania Trzy Znaki Smaku. Krótkie dane finansowe. Na całe trzyletnie działanie przewidujemy prawie 4 miliony euro, z których 50% udało nam się pozyskać ze środków Unii Europejskiej. No, co jest dla nas niewątpliwym też sukcesem, już powiedzmy stricte administracyjnym, że nie wszystko musimy finansować z budżetu krajowego, tylko może do tego dołożyć się też Unia Europejska. No i tak jak wskazałem, odbiorcy kampanii oczywiście konsumenci, przede wszystkim konsumenci i jeszcze raz konsumenci, natomiast nie zapominamy o producentach. I tutaj docieramy do głównej wartości, jaka jest dla nas, jaka stoi przed nami przy realizacji kampanii Trzy Znaki Smaku. Jak zapewne Państwo zauważyliście, czy w materiałach, czy nawet w spotach reklamowych, które już były emitowane, nie posługujemy się aktorami, nie posługujemy się osobami, które cokolwiek udają. Jeżeli mówimy o produktach, to o tych produktach mówią ich faktyczni producenci, tak? Tu możecie Państwo zobaczyć wśród producentów, którzy z nami są na kampanii, również na konferencji, również bohaterów spotu telewizyjnego, którzy w nim faktycznie występowali, tak? Nie chcemy opowiadać o produktach ustami osób, które, można powiedzieć tak brzydko, są tylko przez nas wynajęte do tego. Tak? Chcemy mówić o tym, o prawdziwych produktach, mówić ustami prawdziwych producentów. Ale z drugiej strony też wiemy, że ci producenci potrzebują pewnej pomocy z naszej strony, między innymi pomocy w marketingu i promocji ich własnych produktów. Więc to jest równie ważne z naszej strony. I trzecia grupa to są oczywiście odbiorcy pośredni, których na przykład można spotkać tutaj, tak? Restauratorzy, pośrednicy handlowi czy sklepy, dzięki którym możemy kupić niektóre produkty bliżej nas. Pod względem celów w zasadzie procentowo tak to wygląda. Poziom wyjściowy jest dość niski, więc liczymy na to, że ten 30% wzrostu świadomości osiągniemy na znacznie wyższym poziomie niż tylko te 30%, a efekty będą rozpoznawalne przez nas już po kolejnych 2 latach kampanii. Ponieważ jesteśmy w tym momencie na etapie Końca pierwszego roku kampanii. Jesteśmy po szeregu działań skierowanych do producentów, szeregu działań, którymi im pokazywaliśmy, jakie mogą czerpać z tego korzyści, ale również pojawiliśmy się, o czym mam nadzieję, że Państwo zauważyliście, w kilkunastu już programach telewizyjnych, w kilkunastu imprezach regionalnych i tradycyjnych, głównie budując świadomość wśród tych, którzy już szukają tych produktów, wśród tych, którzy mogą je wykorzystać w restauracjach, tak aby wieść dobra nowina o produktach regionalnych niosła się jak najdalej. Natomiast co będziemy robili dalej? Rok drugi to jest coraz więcej działań do konsumentów. Zobaczycie nas Państwo coraz więcej zarówno w terenie, gdzie bezpośrednio damy możliwość poznania ich autentyczności, czyli smaku, tak naprawdę spróbowania samego produktu, ale zobaczycie nas również w mediach i elektronicznych, i bardziej tradycyjnych, gdzie będziemy tłumaczyli o podstawowym elemencie całego systemu, czyli procesie certyfikacji i potwierdzania, że nie jest to tylko czcze zobowiązanie producenta, jak wspomniałem na początku, tylko coś, co jest sprawdzane i każdy ma mieć pewność, że te produkty faktycznie niosą za sobą wartość dodaną. I żeby Państwu specjalnie nie przynudzać już o tych działaniach, bo to nie o to chodzi. Ja tylko chcę przypomnieć na koniec o samych produktach. Kto tu jest i kogo nie ma, albo dlaczego ich nie ma. Czyli polskie produkty regionalne i tradycyjne. Oczywiście trzy kategorie, o których wspomniałem wcześniej. Chroniona nazwa pochodzenia, czyli produkty, które tutaj, Darku, pod Twoim bacznym okiem postaram się to wytłumaczyć jednym krótkim zdaniem, czyli nawiązujące nazwą do miejsca wytworzenia produktu. Tutaj na pewno Darek przedstawi już bardzo wyczerpującą definicję, ale dla nas jakby na tym się zatrzymajmy. I tych produktów w Polsce, o ile dobrze pamiętam, mamy 8, 9 nawet, z których część tutaj jest obecnych, natomiast proszę zauważyć, że nie wszystkie produkty w każdym momencie są dostępne, jak na przykład wiśnia nadwiślanka. I to jest kolejna cecha produktów regionalnych i tradycyjnych. Czy oscypek, tak? Nie wierzmy w to, że teraz w styczniu możemy kupić oryginalnego oscypka, czy możemy kupić wiśnię nadwiślankę z prostego powodu. Czas ich wytwarzania jest No, wiśni wiemy, kiedy dojrzewają wiśnie w Polsce. W przypadku oscypka wtedy, kiedy owce są na halach. W tym momencie pogodę mamy już jaką mamy. Owce dawno są już po redyku, czy tak już. I pamiętajmy o tym, że jeżeli chcemy kupić faktyczny, oryginalny produkt regionalny i tradycyjny, musimy pamiętać o sezonowości, czyli o czymś, co też wyróżnia nasze produkty. Tak samo kwestia karpia zatorskiego czy karpia nikielskiego. Też nie przez cały sezon wszędzie możemy je dostać. Kolejna grupa to jest chronione oznaczenie geograficzne, których produktów mamy na liście już znacznie więcej, jest ich 18. To jest grupa, którą sporą część tu Państwo możecie już spotkać. Są z nami producenci jabłek, miodów, śliwki, sera korycińskiego. Nie ma z tej grupy truskawki kaszubskiej, z przyczyn oczywiście sezonowości. Natomiast osobiście polecam przepisy Grzegorza, które są w książce, którą macie Państwo w materiałach. Naprawdę robi wrażenie. I ostatnia grupa, która z tego co kolega Darek mi non-stop powtarza, jest naszą specjalizacją krajową, czyli gwarantowana tradycyjna specjalność. 9 produktów w grupie. Producenci, zwłaszcza producent miodu pitnego jest również z nami, więc możecie też Państwo z nimi porozmawiać na ten temat. Osobiście żałuję, ale też inne obowiązki zatrzymały panią Janetę, że nie ma z nami producenta mojego z tej grupy chyba najbardziej ulubionego produktu, czyli pierekaczewnika. Produktu, które zadajcie Państwo pytanie swoim znajomym, czy ktoś słyszał o tym produkcie kiedykolwiek w Polsce. Naprawdę jest bardzo mało osób, którym kojarzy, że Polska jest kulinarnie tyglem z wielu różnych stron świata, między innymi kuchni tatarskiej. I dzięki temu również posiadamy bardzo duże bogactwo produktów regionalnych i tradycyjnych. A o tym wszystkim możecie Państwo przeczytać szerzej zarówno w materiałach, ale również na stronie kampanii Trzy Znaki Smaku, jak również na naszym profilu na Facebooku, również Trzy Znaki Smaku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.